Kiedy mamy problem, nie wiadomo jaki, wtedy czytajmy Pismo Święte. Pierwsza linijka to już wskazówka, jak iść przez życie pięknie.
Cieszę się bardzo, że razem będziemy dzisiaj wpatrywać się w otwarte niebo. Zapraszam Państwa do rozważenia Bożego Słowa.
Ponieważ lud trwał w oczekiwaniu, a wszyscy zastanawiali się, czy czasem Jan nie jest Chrystusem, on takim odpowiedział: Ja chrzczę was wodą, lecz idzie potężniejszy ode mnie, któremu nie jestem godny rozwiązać rzemyka u sandałów.
Jan mówił bardzo wyraźnie, że nie jest oczekiwanym Mesjaszem, więcej, że nie zasługuje, by być nawet jego niewolnikiem. Tłumy jednak słyszały to, co im było wygodne i tłumaczyły sobie misję Jana na sposób, który odpowiadał ich marzeniom o politycznym wyzwolicielu.
On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem.
Prorocy głosili, że w czasach ostatecznych ludzie otrzymają Ducha Świętego, a nieprawi zostaną spaleni w ogniu. Żydzi rozumieli Ducha Świętego jako ducha proroctwa. Niektórzy traktowali go jako siłę oczyszczającą Boży lud z jego nieprawości.
Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. Gdy potem się modlił, otworzyło się niebo
Lud zastanawia się, co począć dalej, jak żyć po nawróceniu. I w tym momencie przychodzi Jezus, który zaczyna swoją misję głoszenia dobrej nowiny. Oto Jego propozycja drogi życia. Jezus jest bez grzechu, ale przyjmuje chrzest, żeby potwierdzić Janowe przepowiadanie Bożego planu zbawienia. Kiedy Jezus się modli, wówczas chce podkreślić, że Jego moc jest darem Boga, a otwarcie nieba to znak, że zaraz nastąpi Boże objawienie.
i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, jakby gołębica.
Zstąpienie Ducha jest symbolem nowego etapu misji Jezusa, który wyrusza głosić Ewangelię. Gołębica ma głębokie znaczenie symboliczne w starożytnej kulturze. Jej delikatność, głos przypominający krzyk nowonarodzonego dziecka, wysoki lot – wszystko to interpretowano jako symbol ludzkiej nadziei, miłości, życia i zjednoczenia z Bogiem. W Jezusie te nadzieje zostają spełnione.
A z nieba rozległ się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, Ciebie sobie upodobałem.
Znak gołębicy i głos z nieba są czytelne dla widzów, którzy zaangażowali się duchowo. Bóg wkracza na arenę dziejów. Łukasz natomiast przypomina swoim czytelnikom, kim jest Jezus, który podejmuje się realizacji Bożego planu zbawienia. Kto by pomyślał, że niebo otwarte jest od tamtego czasu non-stop, a Bóg uparcie każdemu ochrzczonemu powtarza: jesteś moim synem, jesteś moją córką, kocham cię i pragnę twojego szczęścia. Oto wzywam cię, żebyś wypełnił plan zbawienia. Do znudzenia powszednich zajęciach domowych, w pracy, która już dawno nas nie pasjonuje, w codzienności szarej i tak mało ważnej dla świata, w tym wszystkim Bóg powtarza: właśnie tak i w tym jesteś mi potrzebny. Kochaj, a życie stawać się będzie głoszeniem Ewangelii.
Gdybym wiarę taką miał, gdybym wiarę taką miał jak ziarno,
Kochaj, a dzięki temu moja miłość będzie przemieniała oblicze ziemi, tej ziemi.
wtedy mógłbym przenieść tu, wtedy mógłbym przenieść tu, wtedy mógłbym przenieść górę każdą.